Dziś jest piątek, upalny dzień. Mamy ze sobą ponad trzysta kilometrów i przyjechaliśmy do Liwii, która dziś otrzyma zupełnie nowy, piękny, różowy pionizator.
O jest! Różowy. <laughs> Jest, zobacz. A kuku.
Skąd się dowiedzieliście o naszej fundacji? Jak to się stało, że do nas napisaliście?
Dowiedzieliśmy się od naszego dobrego znajomego, który właśnie odezwał się do mnie, mówi: słuchaj Sylwia, jest taka fundacja, nazywa się Kanga, działają od grudnia tamtego roku i mówi: spróbuj, może uda się pomóc zebrać jakieś pieniążki dla Liwki. No i też tak odezwałam się do Was i, i ta współpraca <laughs> się potoczyła.
No i udało się.
Widziałyśmy, że Liwia naprawdę bardzo ładnie chodzi za rączkę.
W ortezie.
W ortezach, tak.
W, orte- w ortezach, tak? I w specjalnych bucikach.
Tak.
A mogłabyś tak y, krótko powiedzieć w takim razie, po co jej pionizator? Do czego jest potrzebny?
Grawitacja bardzo dobrze działa na y, kości dzięki właśnie y, pionizatorowi i to też y, pozwala na y, wzrost y, w równym tempie. Ile Mateusz Liwka powinna stać w pionizatorze dziennie?
Dziennie. Takim idealnym modelem jest dwa razy dziennie między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt minut jednorazowo. Czyli dwa razy na raz po czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut. Natomiast jak uda nam się zrobić to codziennie raz, około godziny, to jest idealny wynik.
Mhm.
Na razie wprowadzę sobie tyle po prostu, zakręcę sobie i za chwilę narysuję Ci linię, dokąd to ma być.
Tak. Mhm. Dobrze.
Jesteście bardzo dzielni, bardzo uśmiechnięci. Może zdradzisz nam, jak się motywujecie do tego, żeby zachować codziennie ten uśmiech na twarzy i, i pomimo wszelkich trudności, mimo wszystko z zapałem dążyć do tego, żeby Liwia była coraz bardziej samodzielna.
Hmm. No tutaj no, Liwka jest takim motorem <laughs> i nas napędza do tego, mimo że no, mi samej się nie chce czasami, bo natłok tych obowiązków jest naprawdę duży, bo to, że Liwka, tu rehabilitacja ruchowa, ale jeszcze jedziemy na zajęcia z wczesnego wspomagania rozwoju, czyli mamy logopedę i pedagoga i zajęcia sensoryczne.
Liwia, zobacz, przywiozłyśmy dla ciebie niespodziankę.
O nie, o Jezus, o nie wytrzymam, co to jest? Liweczka! Czy ty marzyłaś o różowej koparce? O nie. O nie wytrzymam. Super!
Monika, jak wspominać będziesz dzisiejszy dzień?
Bardzo pozytywnie, jestem znowu naładowana pozytywnymi emocjami. Najbardziej podobał mi się moment tatuowania naszych motyli przez Liwię.
Dziękujemy wszystkim darczyńcom, którzy przyczynili się do tego, aby dziś Liwia otrzymała pionizator. Czekaliśmy prawie dziesięć tygodni, ale opłacało się. Tyle trwało tworzenie tego urządzenia po to, żeby Liwia mogła stanąć na nogi i prawidłowo się rozwijać. Dziękujemy raz jeszcze i zapraszamy do wpłat do kolejnej zbiórki.